Wręczenie certyfikatów nowym członkom sieci Dziedzictwo Kulinarne Warmia Mazury tak na dobry początek, na początek dwudniowej konferencji.
No na pewno będzie produkt wtedy rozpoznawalny. Będzie rozpoznawalny, no i to może się przełożyć, prawdopodobnie się przełoży na sprzedaż tego produktu.
Samorząd województwa promuje lokalną żywność wysokiej jakości i promuje nową markę regionu, jaką jest sieć Dziedzictwo Kulinarne Warmia Mazury. Tak było, jest i będzie.
Znaliśmy ją trochę pod innym szyldem, która była przez 18 lat w naszym województwie realizowany projekt. Natomiast z różnych przyczyn samorząd województwa musiał zrezygnować z prowadzenia tej współpracy. Natomiast obecnie od 2023 roku, z uwagi na zainteresowanie producentów, również i zarządu województwa, który bardzo duży wkład wkładał, jeśli chodzi o promocję żywności wysokiej jakości, działania informacyjne, promocyjne, uznał, by jednak ten cykl szkoleń i promocji żywności kontynuować w naszym województwie.
Jak promować markę?
Takie trzy w jednym. Bomba witaminowa na odporność.
Oczekiwania konsumenta, sprzedaż i komunikacja bezpośrednia z klientem to niektóre z zagadnień. By było jeszcze lepiej, a firma prosperowała z efektami, towar musi być z górnej półki. Odbiorcy także mają swoje wymagania.
Myślę, że <clears throat> tak to zawsze idzie w parze. Wysoka jakość produktu odznacza się odpowiednią ceną.
Warmia, Mazury i Powiśle mają się czym pochwalić. Wynika to z ciężkiej pracy rąk ludzkich, co spotyka się z uznaniem także na zewnątrz.
Mogę się poszczycić szynką mazurską, którą wygrała na targach w Poznaniu, zdobyła złoty medal, także tu klienci też poszukują takich wędlin tradycyjnych.
Dożynki, festyny i inne lokalne imprezy to wydarzenia, na których po prostu warto być. Licznie wystawione stoiska i stragany aż pękają w szwach od produktów lokalnych producentów, którzy stają na głowie, byle tylko zadowolić nasze kubki smakowe.